Projekt Greenfield budowy nowego zakładu produkcyjnego w Bieruniu zarządzaliśmy metodą łańcucha krytycznego przy wsparciu oprogramowania Concerto. Concerto daje nam jednoznaczną listę priorytetów i pozwala wykryć zagrożenia i opóźnienia w projekcie. Dzięki Concerto zakończyliśmy projekt pełnym sukcesem, dotrzymując pierwotne założenia budżetu i termin zakończenia projektu. Budowa całego zakładu wraz z wykończeniem i pierwszymi transferami produkcyjnymi zajęła nam nieco ponad rok.
Jednym z najważniejszych elementów podczas realizacji projektu był wybór metody, którą ten projekt był prowadzony. W naszym przypadku był to łańcuch, metoda łańcucha krytycznego oparta na teorii ograniczeń pana Marka Goldratta. Łańcuch krytyczny daje nam przede wszystkim redukcję złej wielozadaniowości, czyli koncentrujemy się na tych zadaniach, które jesteśmy w stanie wykonać i które przybliżają nas do szczęśliwego finału. Drugim elementem jest priorytetyzacja zadań.
Nowoczesny styl biurowca postanowiliśmy ocieplić naturalnymi materiałami.
Postawiliśmy na jasne, stonowane kolory, całość uzupełniliśmy drewnem oraz żywą zielenią. Aby móc zaspokoić potrzeby naszych pracowników, zdecydowaliśmy się na różnorodność. Tę różnorodność można zobaczyć w salach konferencyjnych. Mamy sale większe, mniejsze, pokoje kreatywne, pokoje ciszy.
Realizacja tak złożonego projektu wymagała dobrania kompetentnego zespołu, gdzie jasno określone role oraz wymagane umiejętności były kluczowe. Sam zespół dojrzewał równolegle z postępem prac. Wspólny cel, zaufanie oraz otwarta komunikacja pozwoliły nam osiągnąć końcowy sukces.